Mieszkacie z Magdą razem, czy inaczej się mieszka już poza domem Wielkiego Brata?
No wiadomo, wiadomo, jest dużo lepiej, nie ma kamer, wiesz, możemy robić to, co chcemy, tak naprawdę. Jesteśmy po prostu na luzie i jakby tam nie było, ja Madzie od razu mówiłem o tym w programie, że na zewnątrz będzie dużo lepiej i tak jest. I to jest prawda, że po prostu odnajdujemy się miliony razy lepiej niż w programie. I ja bardzo się cieszę z tego powodu.
Kto gotuje?
Nikt.
<laughs> Nikt? A, czy...
<laughs> Nie gotowaliśmy jeszcze. Ja raz robiłem jajecznicę nad ranem, to było tylko raz za te 2 miesiące. Ale tak naprawdę albo zamawiamy jedzenie, albo idziemy gdzieś do knajpy, ale razem jeszcze nie gotowaliśmy niestety. Może kiedyś się zdarzy.
A poznajesz już wszystkich znajomych Madzi?
Znajomych tak, tak. Może nie wszystkich, bo Madzia ma bardzo dużo znajomych, ale większość tak, poznaliśmy się razem i więc powiem jedno, że przyjaźnimy się i to jest naprawdę bardzo taka, wiesz, na wysokim poziomie ta przyjaźń jest i bardzo lubię znajomych Magdy.
Okay.
I to już są moi znajomi, nie tylko Magdy.